Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Powstał jakiś uczony w prawie i wystawiając Jezusa na próbę zapytał: Nauczycielu, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Jezus mu odpowiedział: Co jest napisane w prawie? Jak czytasz? On rzekł: Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całą swoją mocą i całym swoim umysłem, a swego bliźniego jak siebie samego. Jezus rzekł do niego: Dobrze odpowiedziałeś, to czyń, a będziesz żył. Lecz on, chcąc się usprawiedliwić, zapytał Jezusa: A kto jest moim bliźnim? Jezus, nawiązując do tego, rzekł: Pewien człowiek schodził z Jeruzalem do Jerycha i wpadł w ręce zbójców. Ci nie tylko go obdarli, lecz jeszcze rany mu zadali i zostawiwszy na pół umarłego odeszli. Przypadkiem przechodził tą drogą pewien kapłan. Zobaczył go i minął. Tak samo Lewita, gdy przyszedł na to miejsce i zobaczył go, minął. Pewien zaś Samarytanin, wędrując, przyszedł również na to miejsce. Gdy go zobaczył, wzruszył się głęboko. Podszedł do niego i opatrzył mu rany, zalewając je oliwą i winem. Potem wsadził go na swoje bydle, zawiózł do gospody i pielęgnował go. Następnego zaś dnia wyjął 2 denary, dał gospodarzowi i rzekł: Miej o nim staranie, a jeśli co więcej wydasz, ja oddam tobie, gdy będę wracał. Kto z tych trzech okazał się według ciebie bliźnim tego, który wpadł w ręce zbójców? On odpowiedział: Ten, który mu okazał miłosierdzie. Jezus mu rzekł: Idź i ty czyń podobnie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
W tym pytaniu, z jakim uczony w prawie przychodzi dzisiaj do Pana Jezusa: Nauczycielu, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Jeżeli się dobrze w to pytanie wsłuchać, to myślę, że znajdziemy w tym jednym zdaniu wiele tych pytań, które czasami niewypowiedziane, nieświadome nawet, na które szukamy odpowiedzi także my dzisiaj. Każdy z nas w tym pytaniu tego człowieka może się w jakiś sposób odnaleźć. Co mam zrobić? Jak mam żyć? Co wybrać, żeby moje życie było spełnione?
Co mam zrobić, aby moje życie miało sens? Ostatecznie zaś, co mam zrobić, żeby po prostu być szczęśliwym? Choć może te nasze pytania nie zawsze mają tą perspektywę życia wiecznego. Nie pytamy, co mam zrobić, aby osiągnąć życie wieczne. Bardziej pytamy, co mam zrobić, żeby tutaj dobrze żyć, żeby tutaj, w tym życiu być szczęśliwym. To nawet wtedy, kiedy te pytania są tej takiej perspektywy dalszej pozbawione, to nadal są ważnymi pytaniami. Są takimi pytaniami, które jak się dobrze przypatrzeć, nieustannie napędzają nasze życie, motywują nas do działania. Dbam o zdrowie, o siebie, o moich bliskich, buduję dom, dbam o niego, pracuję, oszczędzam, uprawiam sport, podróżuję, uczę się, rozwijam, szukam przyjemności, szukam różnych wrażeń, odpoczywam. I wiele rzeczy jeszcze tutaj można by było dopowiedzieć, a to, co je łączy, to jest to, że w tym wszystkim chcę być szczęśliwy. Wchodzę w jedną czy w drugą rzeczywistość, robię jedną czy drugą rzecz, dlatego że odnajduję w tej rzeczy, w tej rzeczywistości jakiś okruch szczęścia, za którym gonię. Czasem w poszukiwaniu tego szczęścia jesteśmy w stanie wejść nawet w takie rzeczywistości, w takie rzeczy, które rozum nam mówi, nie idź w to, bo to jest coś złego. Ale idziemy, bo jesteśmy głodni szczęścia. Ktoś wchodzi w narkotyki czy w inne używki, ktoś wchodzi w alkohol, w jakieś uzależnienia. Rozum mu mówi, nie idź w to, to jest coś złego. Ale serce jest tak spragnione doświadczenia szczęścia, jakichś okruchów, że i tak w to człowiek wchodzi, bo chce być szczęśliwy. Mówię o tym, bo myślę, że to pytanie, które dzisiaj w Ewangelii pada, jest dobrą okazją do tego, żeby przypatrzeć się, zastanowić się nad tym, co nas w życiu motywuje do działania. W czym szukamy szczęścia, co nas ożywia, co powoduje, że nasze serce bije mocniej, że tam się czujemy bardziej żywi, jeżeli tak można powiedzieć. Myślę, że to jest takie pytanie, z którym warto się zmierzyć. Odpowiedź Pana Jezusa na to pytanie zadane przez tego człowieka nie jest taka prosta. Pan Jezus nie odpowiada wprost na to pytanie, ale tak jak mądry nauczyciel, no bo przecież tak ten człowiek go nazwał, mówił nauczycielu, No to Pan Jezus podejmuje tą rolę, tak? Jak dobry nauczyciel nie daje odpowiedzi wprost, ale zachęca swojego ucznia do samodzielnego poszukiwania odpowiedzi, do samodzielnego poszukiwania prawdy. Nie zmusza do przyjęcia swojego zdania, ale szanuje i można powiedzieć, że docenia wiedzę, inteligencję tego człowieka, tego uczonego w piśmie. Nawet jeżeli, tak jak pisze święty Łukasz, zapytał on Jezusa po to, żeby go na czymś pochwycić, żeby na czymś go zagiąć. Na pytanie Jezusa uczony, który wchodzi w rolę ucznia, daje odpowiedź. Cytując Stary Testament, czy cytując Księgę Powtórzonego Prawa. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całą swoją mocą i całym swoim umysłem. A później jeszcze z innego miejsca, a bliźniego swego jak siebie samego. To czyń, a będziesz żył. Dobrze odpowiedziałeś. Tak rób, tak żyj, a będziesz, tak działaj, a będziesz żył. I to będziesz żył znowu nie tylko w tym wymiarze doczesnym, ale będziesz żył na wieki. Będziesz szczęśliwy i tutaj, i na wieczność. Kochaj Boga, bliźniego, samego siebie, tylko tyle i aż tyle. Kochaj to jest właśnie to prawo, o którym także dzisiaj mówi Mojżesz w pierwszym czytaniu. Prawo, które Bóg zostawił w naszym sercu, które, jak pisze, jak mówi do Izraelitów, nie przekracza naszych możliwości. Co to znaczy? To znaczy, że to jest prawo zrozumiałe dla każdego człowieka. Nawet małe dziecko rozumie, co to znaczy kochać. A jeszcze bardziej może nie potrafi tego nazwać, ale czuje, kiedy jest niekochane. Bo to jest prawo, które jest w naszym sercu, które nie przekracza naszych możliwości. Nie jest gdzieś daleko za górami, za morzem, nie jest gdzieś daleko w niebie, tylko jest w naszym sercu. Żadnej mamie nie trzeba tłumaczyć, co to znaczy kochać swoje dziecko. Żadnemu ojcu czy dziadku, babci nie trzeba tłumaczyć, co to znaczy kochać. Bo to jest prawo zapisane w naszym sercu. Tak proste, a jednocześnie wiemy doskonale z naszego doświadczenia, że tak trudne. Że niby wszyscy to wiemy, a jednak cały czas tej miłości przez całe nasze życie trzeba się uczyć kochać.
Kogo i jak kochać? Na to pytanie odpowiada i to przykazanie, które zacytował ten człowiek, i ta opowieść, którą Pan Jezus później mówi. Kochaj Boga, bliźniego i siebie. Jak kochać? No to o tym jest ta też przypowieść o miłosiernym Samarytaninie, doskonale nam znana. Nie myśl tylko o sobie, o czubku swojego nosa. Zauważaj innych i ich potrzeby. Nie przechodź obojętnie, ale kochaj też mądrze. Nie bądź naiwny. Kochaj mądrze, to znaczy, zobaczcie, że ten Samarytanin wie, co trzeba zrobić, tak? Jak widzi tego człowieka, to wie, że najpierw trzeba mu opatrzyć rany, że trzeba je zdezynfekować winem, zalać oliwą, żeby to się tam nie jątrzyło, że to trzeba to wszystko opatrzyć. Ale później też jest troskliwy i hojny w tej trosce. Dlatego, że bierze tego człowieka na swoje bydle, zawozi je do gospody, pielęgnuje je przez cały dzień, a później jak już musi wyjeżdżać w dalszą drogę, to jeszcze zostawia 2 denary. Opiekuj się nim, a jak coś więcej wydasz, to ja ci zwrócę. Jest hojny w miłości. Nie myśl o sobie, tylko kochaj. Kiedy przygotowywałem się do tej dzisiejszej homilii, to w międzyczasie przeczytałem taki artykuł w najnowszym numerze miesięcznika W Drodze. Artykuł ojca Dominika Jarczewskiego, dominikanina, pod tytułem Co mi się nie uda. Czytałem chyba ten artykuł z 3 razy, bo tak mnie poruszył. I chcę wam przeczytać na koniec taki jeden fragmencik, który myślę dobrze podsumowuje tą dzisiejszą Ewangelię i dobrze nas wprowadza po prostu do życia. Ojciec Dominik pisze tam tak. Szczęście nie jest czymś, co możemy zrealizować. Szczęście się przydarza, kiedy świadczymy jakieś konkretne dobro. Szukasz szczęścia, zamknij na nie oczy, szukaj dobra. Gdy je odnajdziesz, szczęście ci się przydarzy. Wybierajmy dobro, wybierajmy drugiego człowieka. Wówczas i szczęście się przydarzy. Nie szukaj szczęścia, tylko kochaj, a szczęście ci się przydarzy. Amen.